Widzę, z tej strony Feniks. Dziś nagrywamy odcinek z dymem. Pamiętacie go?
Siema.
Graliśmy sobie razem w Brookhaven, techowanego.
Gramy w Doorsy.
No, gramy w Doorsy.
Przed chwilą mnie zabił Sik na 42 pokoju.
No.
Mega masakra.
No, masakra, masakra.
Jest, gdzie jesteś?
Dobra, idziemy, idziemy.
Tu nie ma jej.
Nie ma?
Wejdź, idź do wenta. Idź do wenta.
Nie, nie idę do wenta. Szukam.
Mam, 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 mam.
Masz? Klikaj, klikaj, klikaj.
Klikłem.
Okej, idziemy na górę teraz.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Gdzie tu?
Run, run, run.
Tutaj jest, dobra.
Tu jest góra.
Jeju. Dobra, idziemy, idę. Szkoda, że nie mogę biegać. A fajnie.
Nie, nie możesz. Po tabletkach możesz. Nie otwieramy pokoju. Kurde, czekaj, bo się ostrzeżenie zablokowałem.
Dobra, idziemy. Trochę laguje mi się.
Lockpick.
Nie, nie wiem, myślę, że coś fajnego. Dobra, idziemy.
Jak coś, taka ciekawostka tego lockpicka możesz normalnie w szafie znaleźć. Oczy, oczy, oczy.
O nie, o nie, o nie, zabija. No co robi?
Nie patrz na to. Nie patrz. Do dołu się patrz. Do dołu się patrz. Teraz już patrzę na mnie.
Nie ma to?
Patrz na mnie.
Nie,
Ja też miałem to oczy.
Jak to jest
Dobra, się zabijam od oczu parę razy.
Mhm.
Zobaczmy, kiedy mignie. Miga, miga, miga.
Miga, miga, miga.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Drugi.
Szafa, jest. Jestem w szafie, jestem w szafie.
Git, fajnie.
A my jesteśmy tam naprzeciwko w ogóle.
Tak, jesteśmy chyba naprzeciwko.
O, i właśnie widzę, pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję.
Skaczę, wyszedłem! Skaczę!
Aha.
Wlazłem.
No, Dym wyszedł w ostatniej chwili. O nie, oj.
Wyjdź, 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 wyjdź.
O.
Zabijesz się.
No i nie, nie chodź. Gdzie ty jesteś?
Wejdę, wejdę.
Ja muszę dyma znaleźć. Gdzie jest dymowy?
Nie wiem, gdzie jesteś. 15.
Gdzie ty już masz? O nie, ps, ups, ups.
Nie, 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 kurde.
O.
Jest, na chwilę.
Ej, ja nie wiem, gdzie iść.
Nie miałem czego, nie miałem guiding light przez chwilę. Na górę, na górę, na górę.
Ej, umarłem.
Tu siema. Siema, dym.
I said back.
Biegniemy.
Serek!
Co?
Nie! Nie gadaj!
Co?
Co jak? Shadowa miałeś! Ło, to jest 1 na 000,1%. Co to miał?
Aha.
To jest taka czarna postać, która się pojawia.
Aha.
I znika od razu.
Dobra, czekaj, tu mamy biegać, to tu biegamy.
Ło!
Po prostu pokój.
Nie, tu nie biegam.
Goni nas, goni nas.
Nie, człowieku, to jest to 30 pokój. Dopiero muszą być oczy Sika.
Aha, okej. O nie, było ciasto.
To wyciągnę.
Nie jest. O nie, było ps. U ciebie było ps. Miałeś ps.
Nie ma, nie ma nic u ciebie. Nie, u mnie, u mnie, nie.
Hajs.
Rush. Rush.
Co raz?
Rush! Szafa. Szafy, szafy, szafy.
Gdzie szafa jest? Nie ma szaf.
No i dobra, to nie jest raz, dobra, już myślałem, że raz. Gadacie, że to jest kłódka, który to jest 21 powinien być. 21. Wchodzę.
Wchodzimy, wchodzimy do.
Cyk, nie mam już.
Dobra. O nie. Stłukło się.
Biegnie.
Biegniemy? Goni nas?
Albo, nie, to jest ambush pewnie. Uważaj. To będzie ambush.
Mam zapalniczkę, dym.
To odpalaj, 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 odpalaj.
O nie, ps.
U mnie, u mnie, u ciebie, u ciebie, u ciebie, u ciebie, u ciebie, u ciebie.
Co robić? Patrzyłem się w dół.
No nie w dół, ogólnie się musi patrzeć.
Na niego?
Tak, na niego musisz się spojrzeć. To jest...
Wtedy to... O nie, ps, było u mnie i u ciebie. No to gdzie? Zabił mnie.
No ja żyję.
Aha.
Kurde, kotkę muszę znaleźć.
Dobra, widzowie, to będziemy oglądać dyma.
Dyma.
Może się uda.
Dobra, oby da radę.
No, da radę, da radę.
Muszę da radę. Obym dał radę. Obym miał tutaj, bo... Jest!
Dobra, oglądamy.
Latarkę mam!
Oglądamy Damian.
Latarkę mam!
Damian, widzę cię, widzę, siema.
Latarkę! Latarkę mam. Klucz! Klucz! Latarka i klucz.
Okej.
Okej. O, ciało serka!
O, to ja. Widzowie.
Czekaj, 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 czekaj.
Ożywisz mnie?
Nie zarąbałem ci, <laughs> zarąbałem ci zapalniczkę.
A można?
Można, jak masz coś robić, to ja mogę na ciebie kliknąć i zero. Kurde, czekaj.
Ale później będę ją miał.
Nie!
Czy ty mi zabierzesz, już ją będziesz miał?
Nie, zabrałem ci ją.
I już jej nie będę miał.
Serek, jak chcesz serek, to jak teraz randomowo mnie wywali, ma mało procent. Muszę sobie podłączyć telefon później. Więc jak mnie zaraz wywali, to idę.
Ok.
Dobra, piszę mamie, że jestem w domu, bo idę już.
No dobra, widzę, to koniec tego odcinka, więc papa.
Nara.